Cześć!
Tu parazgara.
W dzisiejszym odcinku chcemy Wam przedstawić przepis na sernik na zimno. Do przygotowania będziecie potrzebować 500 g sera twarogowego, pół szklanki cukru, 3 żółtka, pół kostki masła, 4 łyżeczki żelatyny, 1 szklankę mleka, paczkę biszkoptów, galaretkę owocową, owoce, barwnik spożywczy. W pierwszej kolejności mielimy ser, najlepiej maszynką do mięsa. My w tym przypadku użyliśmy blendera. Aby pozbyć się grudek sera, należy dodać odrobinę mleka. Następnym etapem będzie przygotowanie galaretki. Galaretkę robiliśmy według instrukcji na opakowaniu. My użyliśmy galaretki truskawkowej. Najpierw oddzielamy żółtka od białek. Dodajemy masło i ucieramy. Następnie dodajemy cukru i ucieramy na jednolitą masę. Do naszej masy dodajemy stopniowo po jednej łyżce sera i ucieramy. Po wymieszaniu wyjdzie nam jednolita konsystencja. Do naszej masy możemy dodać również aromat waniliowy. W międzyczasie, gdy nasza galaretka stygnie, przygotujemy roztwór z żelatyną. W następnym etapie dodajemy do gorącego mleka 4 łyżeczki żelatyny. Całość mieszamy do rozpuszczenia się żelatyny i pozostawiamy do ostygnięcia. Biszkopty moczymy w galaretce i układamy na formie. Do naszej masy serowej dodajemy mleko z żelatyną. Całość mieszamy. My chcieliśmy, aby nasz sernik był różowy, dlatego dodaliśmy barwnik spożywczy. Biszkopty zalewamy naszą gotową masą. Jak widzicie, za pomocą blendera trudno jest przygotować dobrze zmieloną masę twarogową. Dlatego, jeśli posiadacie maszynkę do mięsa, polecamy jej użycie. Następnie dekorujemy ulubionymi owocami. Do naszego różowego sernika dodaliśmy malin. Chcieliśmy, aby maliny zatopiły się w naszej serowej masie, dlatego lekko je wepchnęliśmy wykałaczką. Następnie sernik wkładamy na około 2 godziny do lodówki, aby stężał. Na wierzchu sernik wyłożyliśmy malinami, a następnie zalejemy go chłodną, tężejącą galaretką. Całość wkładamy do lodówki na 2 godziny. I sernik gotowy. Dziękujemy bardzo, że oglądacie nasze filmiki. Jeśli również ten Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. Będziemy również wdzięczni za subskrypcję naszego kanału. Dziękujemy za uwagę i życzymy smacznego.